YouTube poop.
Z piekła rodem.
Żyję.
Jestem hardcorem!
Kurwa, jeszcze skacze.
O ja,
I wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Aż mi się srać chciało.
Can you hear the drums, Fernando? I remember long ago another starry night.
Yeah, man, James. Sweep it up, man. Fucking people. I told you! I fucking told you, man. What I fucking say? Did I say it? No.
Long ago, another starry night. There was something in the air that night. The stars were bright, Fernando. They were shining there for you and me, for liberty.
Hey, Marine!
Oh. Oh. Oh.
Ostrzeżenie! Znaleziono wirusa.
Kto poznał koleje, ten wie, jak się leje, gdy buja i faluje w koło. Byle podskok i klapa spada w dół, muszę łokciem trzymać skubaną zgięty w pół. Gdy wreszcie swą płynną wypełniam powinność, bujnęło i szarpnęło, spada klapa, łaj, to zwrotnice chyba pruszcz złowieszcze fatum, bo nie mogę przerwać już. Leję na ścianę, spodnie mam zalane, istny potop, lustro spryskane, ale wstyd, nierówne złącza, kurtkę nasączam, leję w okno, buty mokną, mam przechlapane.
Babkę zapina na wieży. Babkę zapina na wieży. Babkę zapina na wieży. Babkę zapina na wieży. Janusz.
No kurwa, czujesz to? No kurwa, taki smród jak skurwysyn.
Słuchaj no, synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia. Co ty to kurwa masz robić?
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Zdać muszę ważny test, wyszkolić wszystkie z nich. Kraj przemierzę wzdłuż i wszerz, znajdę w sobie moc. Świat Pokémon zrozumieć chcę, odnajdę wszystkie Pokémon, czy już wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokémon, o przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokémon, to właśnie my. Odwaga nam doda sił. Trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokémon, czy już wszystkie masz? Czy już wszystkie masz?